Cześć, witam Was z tej strony Wojciech, stereosound.pl. Już dawno nie było mnie tu na tej relacji na Facebooku. No to tak na żywo dzisiaj tak spontanicznie troszkę pojadę. Generalnie jak sobie zobaczycie, to później te osoby, które będą miały ochotę zobaczyć te kilka minut ze mną. Chciałem powiedzieć troszkę na temat prowadzenia biznesu, jak i mojego modelu, tak, jaki ja tutaj mam w kwestii właśnie prowadzenia studia nagrań, studia związanego z produkcją muzyki, studia związanego z miksem, masteringiem, no i także szkoleń, jakie tam prowadzę. Tak więc no, dla tych wszystkich osób, które, czy tej części z Was, które gdzieś tam rozpatrują ewentualnie model, taki model pracy w przyszłości, ewentualnie zastanawiają się nad tym, chcą zmienić troszkę karierę, a mega muzyka ich ciągnie i nie wiedzą, jak się dokładnie za to zabrać, to dzisiaj będę miał kilka takich prostych podpowiedzi, zanim tu mi się jeszcze Logic zaktualizuje, bo <laughs> próbuję odpalić sobie sesję właśnie od jednego z klientów, od Janusza, z którym już chcę wykończyć utwór, ale na razie mój Logic się wysypał. Tak więc wymyśliłem sobie, że pokażę Wam dzisiaj troszkę, czy właściwie omówię troszkę tego tematu związanego z prowadzeniem biznesu i w szczególności właśnie może w takim charakterze jak ja, że ja te wszystkie lata prowadzę właśnie to w trybie jako freelancer, czyli wolny strzelec, tak? Nie mam tutaj nikogo do pomocy. Oczywiście współpracuję z kilkoma osobami, bo tutaj to jest bardzo ważne, żeby starać się tworzyć taki jeden tip, jedna podpowiedź główna w tym temacie, zresztą w temacie prowadzenia każdego biznesu. Oczywiście to jest tworzenie siatki, tworzenie znajomości, które gdzieś tam potem mogą zaowocować. Oczywiście tutaj w tym temacie bardzo jest też także ważne później, jak już będziecie na takim poziomie, że będziecie mogli już zdobywać klientów też i zarabiać na tym z korzystania z usług, jakie będziecie oferowali, no to potem oczywiście każdego klienta też ważne jest, aby każdego klienta obsłużyć perfekcyjnie. Tak więc nawet jak ta współpraca nie idzie tak jak powinna, no to czasami się zdarza po prostu, że taki klient mimo tego, że może nie wszystko poszło do końca tak jak powinno, ponieważ były inne oczekiwania, ale jeżeli fajnie się zamknie ten temat, no to gdzieś tam ta rekomendacja może pójść w eter, tak? Tak więc no pamiętajcie o tym, że no wymaga to cierpliwości, ale każdego staramy się obsłużyć jak najlepiej możemy. Ale głównie <laughs> o czym chciałem dzisiaj porozmawiać, to jak będziecie rozpatrywali ewentualnie wejście w taki biznes jak mój, czy on jest skalowalny, czy w ogóle z niego można przeżyć. No ja tutaj mam mieszany biznes, tutaj wam powiem szczerze, że współpracuję także w temacie cyfrowego marketingu. Portfel sobie zwiększam, tutaj to jest właściwie najfajniejszy model może do rozpatrzenia, jaki możecie mieć. Oprócz tego właśnie zajmuję się tymi rzeczami studyjnymi, szkoleniami.
Oczywiście są miesiące lepsze, są miesiące gorsze, ale generalnie no, działam już tyle lat, tak więc widzicie, że ten model może fajnie działać. Tylko szczególnie właśnie jeżeli rozpatrujecie ten model taki na przykład jak ja mam, że jesteście wolnym strzelcem, tak? Tak więc tutaj gro rzeczy na was spada i to jest bardzo ważna i ciężka rzecz generalnie, bo oczywiście mam lepsze dni, mam gorsze dni, jeżeli chodzi o wizję tego wszystkiego, jak się to powinno prowadzić, ale tutaj tak, żeby wam powiedzieć mniej więcej w skrócie, jakby to można było ubrać, jeżeli chcecie się zdecydować na tego typu ścieżkę kariery. Najważniejsze jest oczywiście na początku zrobić sobie biznesplan, co ja mogę z tego mieć, jaką wizję mam siebie, z czym się najlepiej czuję, bo no to jest najważniejsze, bez tego to możecie polec. Ja tutaj mam taki kolosalny przykład właśnie, jak to zostało źle zrobione w jednej z katowickich szkół, czasami o tym wspominam, prywatnych szkół, jeżeli chodzi o produkcję muzyki. Najpierw zainwestowano kupę kasy w budynek, w miejsce, super miejscowa, parę lat temu. Pewno część z Was wie, o czym mówię, nie chcę tutaj już tak może wracać do tego przykładu, ale kupę kasy jedna z osób zainwestowała, natomiast nie zweryfikowało tego, jaki ten biznes będzie miał potencjał, tak, docelowo. Ja o tym wspomniałem od razu, no i dowiedziałem się po prostu, że żadnego biznesplanu nie było, żadnej weryfikacji na jakiejś grupie osób, jakiejś małej grupie oczywiście osób, która stwierdzi, czy to jest fajny pomysł, czy coś należy jeszcze poprawić na samym początku. Tylko cała kasa poszła po prostu za inwestowanie miejscówki, która miała sprzedać cały ten model. Natomiast to się nie wydarzyło, tak? Tak więc po kilku miesiącach wyglądało to w taki sposób, że no niestety ten biznes przepadł, a kasa poszła w bród. Tak więc najważniejsze, zresztą w każdym biznesie najważniejsze, opracować sobie biznesplan i jakąś strategię, tak? Jeżeli chodzi o budowanie modelu takiego biznesu jak ja mam, dalej mimo wszystko zaczynacie od zera, oczywiście jeszcze nie macie też klientów, to dalej oczywiście mimo wszystko najważniejsze jest to, żeby moim zdaniem, tak jak ja zrobiłem te już prawie 10 lat temu, odpaliłem sobie najpierw kanał YouTube, odpaliłem sobie Facebooka, no i zaczęły się pojawiać jakieś tam informacje, jakieś proste kursy, jakieś różnego rodzaju filmiki, które miały zachęcić tę publikę i to się zaczęło tak nakręcać, tak? Po jakimś czasie zacząłem chwytać już z tego klientów, którzy zaczęli się pytać o szkolenia, bo wówczas tak się głównie skupiałem na tym temacie. Oczywiście dalej poszedłem, jak widzicie, też w usługi miksu masteringu, zacząłem sobie budować portfolio, bo no nie ukrywam, na początek, jeżeli czymś się zajmujecie od zera, no to trzeba będzie troszkę tej pracy też wykonać Za, nie wiem, może jeżeli złapiecie jakiegoś klienta, z którym macie jakiś fajny kontakt, zrobicie może dla niego jakieś szkolenie, przy okazji może będzie jakaś opcja do tego, żeby zrobić mu podrasować jakąś na przykład produkcję, bądź zrobić mu jakąś produkcję, zrobić mu także mix i mastering, jeżeli już macie mniej więcej na ten poziom, na ten temat konkretną wiedzę, że taką konkretną wiedzę, że jesteście pewni, że to, co zrobicie, będzie bardzo dobre. I tak zacząć po kolei możecie spokojnie te portfolio. Oczywiście w międzyczasie, no, czy musi się pojawić gdzieś strona jakaś też w sieci na temat waszych usług, tak żeby wszystko to się zaczęło łączyć, nie? I tutaj <laughs> o czym właśnie mówię. Momencik, tylko sobie tu wprowadzę hasło. Że no gro też pracy mojej to nie jest tylko właśnie jakaś tam praca, że to możecie taka mityczna, że ktoś tam siedzi w studio i klepie te miksy, klepie te produkcje, klepie te masteringi. Oczywiście, jeżeli ktoś wystrzelił z jakimś super kawałkiem i ma jakieś fajne portfolio swoich super kawałków, na przykład współpracował, bo to też jest taka inny model ścieżki, nie? Jeżeli akurat tutaj ktoś to zobaczy, kto rzeczywiście ma taką opcję, że współpracuje z jakimiś fajnymi artystami, bądź sam robi coś wypasionego i ma dużą bazę fanów, no to to jest inny model, okej? I to jest fajny model, tylko że no to nie ma, to jest jedna osoba na ileś, tak? Bo wtedy po prostu tym modelem możecie to wszystko pociągnąć, bo szerokie grono po prostu ludzi już wie, że jesteście uber specjalistą w danym po prostu temacie muzycznym. No i potem możecie dosprzedawać już te swoje usługi bez problemu. No to wtedy to jest najprostsza droga, nie? Do takiego osiągnięcia po prostu fajnego dochodu także z tej pracy, tak? Ale oczywiście jeżeli jesteście tak jak ja zaczynałem od zera, że mam oczywiście jakieś doświadczenie, ale ja jestem taką mróweczką, tak, w tym temacie. Zaczynamy od zera, no to ten model właśnie, który ja wypracowałem sobie latami, no to to się moim zdaniem docelowo jest w stanie sprawdzić, tylko po prostu z roku na rok trzeba pilnować tej strategii, co chcemy osiągnąć i jakimi sposobami możemy dojść do danego po prostu uzyskania danego rezultatu. I tutaj to, co chciałem wspomnieć, że te mityczne spojrzenie na tą pracę inżyniera, producenta dźwięku, no to nie tylko właśnie, że ja siedzę w studio i dostaję jakieś tam zlecenia na maila i klepię te miksy, masteringi i akurat <laughs> teraz mam mega kolejkę, bo dzisiaj właściwie nie, że musiałbym, ale dzisiaj przez weekend i początkiem tygodnia mam do zrobienia powiedzmy 10 utworów do masteringu, jeszcze 2 do miksu, tak więc sporo się tego nawaliło ostatnimi czasy, ale to jest moja cały czas ta praca u podstaw, że ja po prostu oprócz tego, co jest w studio, działam także w zakresie cyfrowego marketingu, No także gdzieś posłowie później rekomendacje idą, dbam o wizytówkę w Google, bo to są te rzeczy dookoła, tak? Tak więc tutaj musicie też mieć troszkę więcej pojęcia, jak sami oczywiście pracujecie i nie szukacie kogoś, bądź nie macie kasy na kogoś, żeby zatrudnić osobę, która zajmie się tym cyfrowym marketingiem, bo to jest oczywiście teraz najbardziej skuteczna forma promocji w sieci. No to musicie zadbać właśnie z jednej strony o fajną stronę, frazy kluczowe na stronie, treść na stronie. To jest pierwsze co. Facebook gdzieś tam leci, jakieś fajne artykuliki, tego typu relacje itp. YouTube. Mój YouTube tak generalnie jak zawieje, tak? Bo możecie sobie nawet sprawdzić po statystykach na moim filmiku, co najbardziej chwyta. Ok, to jest dobry przykład, jeżeli chodzi o to, co fajnie chwyta, co nie. Ok, ja nie mam takiego wywalonego, powiedzmy, zasięgu, jeżeli chodzi o YouTube'a w porównaniu nawet do konkurencji Musoneo, jeżeli mówimy o szkoleniach, czy LiveAct. Wiem, co działa, co nie, ale no bardziej jednak szukam osób, które będą zainteresowane stricte moimi usługami, bądź już osoby, które będą zainteresowane bardziej kupieniem szkolenia, tak? No i dlatego zdecydowałem się, że wrzucam tam coś, żeby coś się tam działo. Czasami wrzucę jakiś taki temat, że mam tam powiedzmy ponad 1000, 2000 odsłon, kilka tysięcy odsłon. Dobrym tematem było, widzicie, zresztą zobaczycie sobie nawet w statach, jak sobie będziecie mogli zobaczyć kilka ostatnich moich filmików. Wrzuciłem darmowe szkolenie z podstaw tworzenia muzyki w Ableton Live, tak, w programie w wersji 10. I te wideo ma 20 tysięcy odsłon, tak? A takie specjalistyczne szkolenia, w których na serio się dzielę fajną wiedzą, mają po kilkaset. Tak więc widzicie, co chwyta, potem możecie na bazie tego nawet, mój kanał jest akurat dobrym przykładem tego, żeby zobaczyć, jakie tematy chwytają. Tak więc no generalnie YouTube jest fajny temat, jest to fajny temat dla osób początkujących, jakichś tam średnio zaawansowanych, którzy szukają jakichś bajerów, coś się chcą dowiedzieć i to wtedy fajnie chwyta. To na przykładzie, już tak mówię, konkurencji, mówimy o konkurencji ze szkoleń, to na przykładzie LiveActu fajnie widać, jak tam, nie wiem jak on ma na imię ten chłopak, ale on sobie przez lata fajnie wypracował dużą, szeroką publikę i YouTube dla niego to jest ten core, tak, biznesowy, który potem przynosi także ten ruch po prostu na stronę, tak? No i u niego się to fajnie pod tym względem kręci. Nie wiem, jak to biznesowo się przekłada na to, czy ludzie kupują, czy po prostu ludzie oczekują bardziej u niego więcej darmowych rzeczy, bo no on ma troszkę też inną publikę docelową. Ja stawiam też na inny target, no ale to widać od razu, co działa, a co nie. Tak więc tutaj już możecie pod tym względem to fajnie sobie sprawdzić, tak? Jeżeli chodzi o te medium społecznościowe, jakim jest YouTube, jakie tematy, jakie nie chwytają, jakie tematy chwytają, a jakie nie. Tak samo Facebook, no oczywiście ten content to trzeba też regularnie sobie <clears throat> puszczać. Mniej więcej jakąś wizję na to trzeba mieć <clears throat> i przez rok tam przygotować sobie mniej więcej, co bym chciał tam po prostu przedstawić, to jest też bardzo ważne. No i najważniejsze działanie też, żeby przyciągać ruch organiczny z wyszukiwarki Google'a, bo prawda jest taka, że Facebook, ok, wzmacnianie widoczności marki, brandu, Natomiast ruch organiczny z wyszukiwarki Google'a, czyli te frazy kluczowe, które wpisujemy w wyszukiwarce, większość ludzi właśnie, która już wpisuje w wyszukiwarkę Google'a, ona jest zdecydowana, żeby coś zakupić albo coś znaleźć, tak? Tak więc jakąś usługę albo zakupić jakiś produkt. Tak więc to powinien być też docelowo to właśnie nasze główne źródło. U mnie tak jest w tym momencie, że na dzień dzisiejszy to jest gdzieś 60 do 40%. 60% to jest dalej ten ruch organiczny z wyszukiwarki Google'a, natomiast 40% to są te pozostałe źródła, czyli Facebook, YouTube, jakieś tam referale jeszcze inne z innych stron, tak więc tak to wygląda, nie? No i to, o czym wspominam, nie? Jeżeli robicie to wszystko samemu, no to w tym momencie, bo nie ma kasy, czy chcecie po prostu się też przy okazji, bo mnie to bardzo interesuje ten temat, tak? I nie ukrywam, że już jakąś tam po prostu sensowną wiedzę na ten temat mam, no to w tym momencie po prostu jeszcze dochodzi cały ten temat marketingowy do tego, żeby to cisnąć, no bo docelowo macie osiągnąć przez to, żeby przyciągnąć coraz większą grupę ludzi, tak? Ja też organizuję właśnie warsztaty na bieżąco, tak więc tutaj też na Facebooku teraz chodzą reklamy. Na Google w ramach kampanii reklamowej Google Ads puściłem też reklamy, które mają przyciągnąć. No i tak to wygląda jeszcze. Te budżety gdzieś się zaczynają rozkładać na te dwa media społecznościowe. Tak więc <laughs> no, chcę też uzmysłowić wam, że no, to nie wygląda tak łatwo, nie? Oczywiście to wszystko jest do pochytania, tylko to wymaga od was szerszego spojrzenia na ten cały temat, nie? Zresztą każdy biznes oczywiście, nie? I warto mieć tą wiedzę moim zdaniem, dlatego ja też staram się to samemu robić, bo wtedy jestem w stanie to kontrolować. Oczywiście jeżeli ja bym już z czasem wszedł na jakiś taki poziom, że spokojnie mogę sobie to zlecić komuś innemu, okej, tylko po prostu dzięki temu, że ja mam już tą wiedzę, to w tym momencie będę wiedział po prostu, czy ta osoba z zewnątrz to robi dobrze, bo <laughs> doświadczenie, jakie mam i zdobyłem przez ostatnie kilka lat też w ramach cyfrowego marketingu, w ramach współpracy z moim bliskim kumplem już od lat, który ma agencję tego typu, mówi, że po prostu jest tyle, tyle osób, które tak przepala budżety klientów w różnych branżach i ma taką wiedzę okrojoną, że to się aż po prostu w pale nie mieści. No zresztą nawet wczoraj miałem taki też przykład właśnie. No nie będę drążył tego tematu. Ale tutaj Marcin właśnie przy okazji tego, o czym mówię, wrzucił jeszcze jeden fajny temat, Fiverr. Nie korzystam, ale planuję w tym roku to zrobić, nawet nie Fiverr, tylko jeszcze jest taka opcja Sound Better. Tam trzeba sobie zrobić fajny profil. Oczywiście, no dlatego też jak stronę aktualizowałem, to wszystko idzie powoli u mnie, bo tego jest dużo, jak się to samemu robi, ale powoli to idzie do przodu. To też jest właśnie ten element strategii mojej marketingowej na ten rok, że też będą te Te portfolia pouzupełniane na tego typu stronach Fiverr, ale SoundBetter jest bardziej taką profesjonalną platformą. Oczywiście, no to nie mówię, że nie obniżam wartości Fiverra, ale no też dużo większa konkurencja i może inny portfel ludzi z innymi budżetami, tak? No w każdym razie, no to będę też miał pouzupełniane w tym roku, to jest jedna strona tej strategii. Ja tak jeszcze wam powiem, jak ja to widzę w tym roku też oczywiście uderzenie do jakichś tam agencji, no przygotowanie jakichś takich dokumentów, które to też może dla was, którzy rozpatrują tę pracę, też oczywiście musicie robić ten tak zwany nie cold calling, ja się to mówi, to dzwonienie, tylko no i cold emailing do różnych tam firm, które ewentualnie mogą gdzieś potrzebować tego typu usług, to jest też część tej strategii. Oczywiście no to jest dużo mniej skuteczne niż jakieś rekomendacje, nie wiem, jakieś reklamy po prostu, no ale gdzieś tam jedna na ileś tam nagle chwyci ta opcja. To trzeba też dookoła tego wszystkiego, co się dzieje w ramach marketingu w ciągu roku, to trzeba też na to zwracać uwagę i też tego typu rzeczy robić. No i to jest też częścią, tak jak wspomniałem, tutaj mojej strategii w tym roku, żeby to ogarnąć. Miałem tutaj trochę problemów, jeżeli chodzi o stronę na początku też z tam wirusami. Nie było to nic poważnego, bo tylko robiło po prostu przekierowanie z głównej strony, ale się trochę z tym męczyłem. Półtora miesiąca to zajęło, zanim to wyczyściliśmy tutaj we współpracy z moimi znajomymi specjalistami, tak więc no to już o tyle się to fajnie ogarnęło. Tak więc tutaj dochodzą tego typu rzeczy też, nie? Że ja akurat stronę samemu sobie robiłem według szablonu, są bardzo fajne szablony, jakbyście chcieli taką stronę odpalić typowo studyjną, no to jest taki szablon BeTeam, który ma ponad 500 takich template'ów gotowych do wykorzystania. Wszystko to jest odpalone na WordPressie. To tutaj można sporo samemu też zrobić. Oczywiście z Canvy można skorzystać, żeby jakieś loga też przygotować. Dużo idzie samemu rzeczy zrobić. No ale z pewnymi rzeczami trzeba się oczywiście wspomóc jakimiś tutaj osobami z zewnątrz, no i tutaj radzę akurat korzystać właśnie z tego typu właśnie z osób też, żeby też nie tracić na to zbytnio czasu. Oczywiście też znalezienie dobrego serwera na miejsce, u mnie tutaj akurat ma to bardzo duże znaczenie, no bo właściwie już ten content, który mam na stronie, to już jest prawie 200 gigabajtów, jeżeli chodzi o szkolenia. No tak więc tutaj też dochodzą tego typu rzeczy. Jeżeli byście chcieli też mieć jakąś stronę VOD, to to już jest jeszcze większy koszt. Ja dlatego dalej nie mam stron takiej typowych właśnie VOD, nie mam takiej strony typu VOD, tylko mam zwykłe pobrania, szkolenie do pobrania, bo to jest też tańsze, ale z drugiej strony dla was też lepsze, bo zawsze możecie sobie go pobrać, ten kurs, i możecie go mieć już na stałe, tak? Nie jakoś ograniczony czasowo dostęp. Nie jestem akurat zwolennikiem tego typu rzeczy.
No, to właściwie tyle, co chciałem dzisiaj wam przekazać w tym temacie. No, to jest taki temat właściwie rzeka, o którym można by było dużo więcej mówić, tak? Ale no, dla tych osób szczególnie właśnie, które gdzieś tam rozpatrywały tego typu ścieżkę, bądź gdzieś tam po prostu myślą o tym, żeby jednak pójść w ten temat, no to jest ciężka praca u podstaw i trzeba na bieżąco się tego trzymać. Oczywiście też <laughs> jeżeli jesteście samemu, na przykład tutaj szczerze wam powiem, jeżeli jesteście na przykład singlem, jesteście sfokusowani na to, no to okej, to nie ma problemu, tu dzięki temu można jeszcze szybciej osiągnąć jakiś rezultat. Jeżeli macie rodzinkę, dziecko i jesteście w miarę tacy świadomymi rodzicami, no to wtedy jeszcze dochodzi ten czas też poświęcenia rodziny versus właśnie biznesu, bo wiecie, że po prostu taka działalność studyjna to właściwie mogłaby być działalność 24 na dobę, tak? Szczególnie jeżeli byście mieli jakąś większą jeszcze placówkę, w której byście mieli jakiś sprzęt i byście chcieli po prostu przyciągać jeszcze więcej osób, które by gdzieś tam grały, na przykład czy to próby, czy się rejestrowały, no to właściwie nie ma limitu czasowego do tego typu rzeczy, tak? Ja staram się jeszcze oddzielić moje życie rodzinne od tego biznesowego, tak? Dlatego u mnie to może nie leci tak na pełnym speedzie. No, ale te wszystkie aspekty trzeba bardzo sobie rozpatrzyć. Jest to wszystko realne, tylko po prostu wymaga od was tego szerszego po prostu działania, jak wspomniałem, czyli z jednej strony właśnie fajnie oczywiście realizować wszystko, co dostajecie, robić to jak najlepiej możecie, trzymać tę fajną współpracę z klientem na każdym etapie, nie tylko właśnie, że coś fajnego zrealizujecie, tylko także ten kontakt mailowy, telefoniczny, żeby to było profesjonalne, tak? Nawet jak coś ciężko idzie, bo czasami mi się też to zdarza, no to wtedy i tak róbcie swoje, nie ulegajcie jakimś tam, nie wiem, emocjom ciemnym powiedzmy, no i gdzieś może się to przełożyć mimo wszystko, nawet jak ta współpraca nie była taka idealna po prostu na jakieś przyszłe referencje, tak? Zadbajcie o wizytówkę też w Google, gdzie można wpisywać opinie. Oczywiście, no wiadomo, że te opinie można też chamsko kupić, no ale raczej stawiajcie na te realne po prostu użytkowników, żeby to było wszystko fajnie tam dopracowane. No plus strona, media społecznościowe, no te narzędzia trzeba wykorzystać. Ja też nie jestem fanatykiem, szczerze wam powiem, tej całej działalności w mediach społecznych, no ale bez tego to jest, tak jak wspominałem wcześniej, kolejna strona medalu, jeżeli chodzi o cyfrowy marketing, w ogóle o tego typu działalność, no to to jest analiza, tak? Czyli macie narzędzia z Google'a, całe Analytics, macie Google Search Console, no macie tego typu narzędzia, które pozwalają wam dokładnie nakreślić to, jaki ten ruch jest i gdzie jest ruch najfajniejszy na stronie, jaki jest podział ruchu. No tutaj no <laughs> kolejny właśnie element, ale do tej strategii i do tego, co możecie zrobić, co wam daje najfajniejsze rezultaty, to się naprawdę jeszcze przykłada, tak?
No, to właściwie tyle chciałem powiedzieć na ten temat. Jeżeli macie jeszcze jakieś przemyślenia, to serdecznie Was zachęcam do pozostawienia jakichś komentarzy. No oczywiście tak jak to, co powiedziałem na początku, też są dwa modele. Taki jak ja miałem od zera po prostu z osoby, która była gdzieś tam się przewijała, powiedzmy już lata temu, powiedzmy tutaj na tym lokalnym śląskim rynku w scenie undergroundowej, muzyki niezależnej. Organizowałem też po części tego imprezy, potem gdzieś to wszystko stanęło i wróciłem, bo chciałem się już na tym jeszcze skupić i spróbować. Zaryzykowałem i w miarę to się jakoś, powiedzmy, te koło toczy do dnia dzisiejszego. Nie ma jakichś właśnie to, co mówię, te dwa modele, że ja skupiam się na pomocy głównie osobom niezależnym, osobom początkującym, osobom średnio zaawansowanym, które chcą gdzieś tam uzyskać to zawodowe brzmienie i gdzieś iść dalej w ten świat. I to jest jedna strona, oczywiście druga łatwiejsza strona, powiedzmy łatwiejsza, <laughs> no, ale w takim sensie, że macie jakieś fajne produkcje, współpracowaliście z kimś, kto osiągnął jakiś sukces, to wszystko może zaprofitować i przełożyć się w szybszy sposób na to, że zbierzecie dużo większą siatkę. Tak więc wtedy po prostu będzie może tych robót dookoła takich jak ja mam, będzie troszkę mniej, no ale też trzeba o to dbać mimochodem. No, ale będzie po prostu to mogło się szybciej przełożyć na jeszcze uzyskanie fajniejszego rezultatu. Tak więc to są te dwie strony medalu. No ale tak jak mówię, większość z Was pewno będzie miała podobną ścieżkę jak ja, jeżeli byście chcieli rozpatrzyć i wtedy trzeba walić na pełnym froncie po prostu od nie tylko właśnie tej dziennej roboty, tylko także przez marketing, promowanie siebie i cały czas trzeba po prostu na bieżąco to robić i działać ostro. Dobra, to było takie krótkie podsumowanie. Mam nadzieję, że część informacji z tego, co Wam dzisiaj przedstawiłem, się przyda. Szczerze, jeżeli ktoś ten materiał przeglądnie i spodoba mu się ta tematyka, jeżeli szukacie jakichś porad, piszcie do mnie. Jeżeli ktoś szuka jakiejś strategii, mogę też to Wam pomóc przygotować, pomocy w pozycjonowaniu, nawet w jakichś kampaniach reklamowych też mogę tutaj pomóc, bo tym się zajmuję już od dłuższego czasu, tak więc jakbyście mieli jakieś pytania, bądź szukacie nawet tego typu usług, oprócz tej typowo właśnie usług muzycznych, no szukacie jakiegoś wsparcia, to zachęcam do kontaktu i pozdrawiam. Trzymajcie się, miłego długiego weekendu, pa pa.